Witajcie moi kochani. Zapraszam Was do modlitwy uwielbienia. Dzisiaj będziemy się modlić uwielbieniem z Księgi, z Ewangelii Mateusza od siedem do osiem. Jeśli macie pod ręką Słowo Boże, to zachęcam Was do otworzenia. Duchu Święty, zapraszam Cię, przyjdź, napełnij mnie swoją obecnością, napełnij nas Twoją miłością. Przyjdź, Duchu Święty, zapraszamy Ciebie, przyjdź i prowadź nas. Prowadź nas i ucz nas, żebyśmy żyli według Słowa. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź z Twoim ogniem, przyjdź i napełniaj nas, bo pragniemy być przesiąknięci Twoją obecnością. Duchu Święty, Duchu Święty, przyjdź, roz, rozkochaj nas w sobie, rozpal nas w sobie. Przyjdź, Duchu Święty, ogniu dawco życia, przyjdź. Przyjdź i działaj, przyjdź i przenikaj, przyjdź i napełniaj. Duchu Święty, potrzebujemy Ciebie, pragniemy Ciebie. Duchu Święty, przyjdź i działaj w sercach naszych. Przyjdź, Duchu Święty, niech nasze serca będą rozkochane w Tobie. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź i działaj w nas jak chcesz. Przyjdź i przenikaj nas jak chcesz. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, dawco ognia, dawco radości, dawco miłości. Przyjdź, Duchu Święty. Idźcie i głoście, bliskie, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Oto Słowo Boże, chwała Tobie, Panie. Zobaczcie, kochani, tutaj Jezus mówi do nas, idźcie i głoście, bliskie jest Królestwo Niebieskie. Bóg nas tutaj uczy, żebyśmy jako katolicy, chrześcijanie, którzy w Niego wierzymy, głosili Jego Królestwo, że jest Jego Królestwo bliskie, żebyśmy mówili o Nim. Nieraz w rodzinie komuś powiedzieli o Jezusie, jak dobry jest, jak kochany jest, jak, jak On chce dobra dla nas. Choć nieraz to jest ciężkie, bo komuś przekazać dobrą nowinę, bo dużo osób jest yy, daleko, można tak powiedzieć, od Boga, nie chce słuchać. Ale Bóg mówi, idźcie i głoście. Bóg też mówi sobie, uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Też Jezus mówi do nas, żebyśmy modlili się o uzdrowienie. Jeśli ktoś u was w domu jest chory, to połóż na niego rękę i ogłaszaj już uzdrowienie. Jeśli sam jesteś może chory, masz jakąś chorobę, z którą sobie nie radzisz, połóż sobie rękę na tym miejscu chorym i ogłaszaj w imię Jezusa Chrystusa, żeby ta choroba odeszła. Bo w Ewangelii, gdzie, gdziekolwiek byśmy nie przeczytali, to Pan Jezus uzdrawiał i nas uczy, żebyśmy głosili dobrą nowinę. Ja pamiętam właśnie, jak wiele razy nieraz sam nad sobą się modliłem, czy nad innymi. Nie wszystkich Pan Bóg uzdrowił, nawet na mnie, ale wiem, że jeśli o cokolwiek Go prosimy, to wierzymy, że otrzymamy, choć, jeśli, choć jeszcze tego nie otrzymaliśmy, ale wierzymy. Tak jak ten centurion, co yy, przyszedł do Pana Jezusa i powiedział, że nie jest godzien, żeby przyszedł do, nie, do niego do domu, ale wiedział, że może Pan Jezus go uzdrowić. I właśnie uczy nas w ten sposób ten centurion nas, nas wiary. Tak samo jak ta kobieta z krwotokiem, gdzie od iluś tam lat, dwunastu, jeśli dobrze pamiętam, chorowała na krwotok, nic jej nie pomagało i mówiła, choćbym się tylko dotknęła tam, dotknęła Pana Jezusa, to będzie uzdrowiona. I gdy się dotknęła, moc wyszła z Pana Jezusa, jeśli czytamy tam w Słowie Bożym. I właśnie Pan Jezus mówi, kto się, kto się go dotknął, bo czuł, jak właśnie kobieta z wiarą przyszła do Niego. I Pan Jezus pochwalił ją, jej wiarę. I właśnie my musimy się nauczyć naszej wiary. Nieraz właśnie mamy jakieś trudności, brak nam finansów. Nie dajemy sobie rady w finansach. A Jezus nas uczy głosić dobrą nowinę, czyli skupmy się na razie na dobrej nowinie. Bo Pan Bóg i tak nas wynagrodzi. Bo darmo otrzymaliśmy, darmo dawajcie, czyli darmo otrzymujemy każdego dnia łaski. Tą łaską jest, że możemy wstać, zjeść śniadanie, umyć się, pójść do pracy. Bóg działa jak chce i nas uczy też wdzięczności. I uczmy się tej wdzięczności, bo Bóg jest miłością. Ja sam się tego codziennie uczę. Pamiętam, że przez wiele lat chorowałem. Miałem kontuzję stopy, codziennie narzekałem, ale Pan Bóg mi ją uzdrowił. Już nie pamiętam, czy to na wieczorze uwielbienia było, czy na mszy z modlitwą uzdrowienie, ale po pewnym czasie nagle ból zniknął. Bo Bóg pragnie, żebyśmy Bóg pragnie, żebyśmy głosili Jego dobrą nowinę, żebyśmy Go uwielbiali i modlili się za innych. A to modlitwą może być za kogoś u Ciebie w domu. Czy powiedziałeś dzisiaj komuś o Jezusie? Czy, czy to w domu, czy tam w pracy, czy tam y, gdzie jesteś, czy tam w komentarzu komuś y, podbudowałaś, czy podbudowałeś y, brata, siostrę w Chrystusie. Każdy, Bóg działa jak chce, a jeśli nie wiesz, jak głosić dobrą nowinę, to możesz na przykład sobie kupić koszulkę z napisem Jezus moim Panem, albo z, albo z cytatem Słowa Bożego. Jest wiele możliwości głoszenia dobrej nowiny poprzez yy, udostępnienie jakiegoś nauczania komuś, żeby wzrastał, bo Bóg działa jak chce i przenika nas każdego dnia, choć z tego sobie nieraz nie zdajemy sprawy. Uczy nas miłości, a to miłością jest wtedy, gdy okazujemy ją innym, gdy powiemy komuś dobre słowo, gdy komuś w czymś pomożemy bezinteresownie. Tak jak ja pamiętam, jak spotkałem bezdomnego, któremu zapytałem się, porozmawiałem z nim, powiedziałem mu o Jezusie jeszcze, miałem jakieś jedzenie, to, go, to mu dałem to jedzenie. Bóg działa jak chce. Nami się posługujemy, jesteśmy Jego narzędziami, jesteśmy Jego synami, córkami. To jest nasz autorytet, jesteśmy synami, córkami Boga, Boga żywego. I Bóg pragnie, żebyśmy głosili dobrą nowinę. Bóg pragnie, żebyśmy uzdrawiali, czyli żeby Jezus przez nas uzdrawiał mocą swego Ducha Świętego. Bo Duch Święty żyje w nas, obdarowuje nas charyzmatami, darami. I od nas zależy, czy chcemy posługiwać tymi charyzmatami, czy nie. A charyzmatem też jest nasza praca, gdy pracujemy. Bóg jest dobry i zawsze prowadzi nas po właściwych ścieżkach. Dobrze, kochani, wracajmy do modlitwy, uwielbienia Słowem Boga. Panie, bądź uwielbiony za to, że nas uczysz, żebyśmy głosili dobrą nowinę. Dziękuję Ci, Panie, że mog- mogę moim braciom i siostrom mówić o Tobie, jak dobry jesteś, jak cudowny jesteś, jak kochany jesteś, jak łaskawy jesteś. Ty jesteś, Ojcze ukochany, najcudowniejszym tatusiem na świecie. Dziękuję Ci, że nas nazywasz swoimi synami umiłowanymi, ukochanymi. Dziękuję Ci, że jesteśmy po, piękni Twoim pięknem, że jesteśmy Twoim arcydziełem. Dziękuję Ci, Tato, że mogę się cieszyć Twoją obecnością każdego dnia. Dziękuję Ci za moich braci i siostry, które, którzy głoszą Twoją dobrą nowinę, którzy modlą się za innych, o ich uzdrowienie.
Bo Ty powiedziałeś, idźcie i głoście, bliskie jest Twoje królestwo, uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, u, uwal... oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Ty nas uczysz, Panie, żeśmy y, żyli wiarą, bo Ty powiedziałeś, o cokolwiek prosić Cię będziemy, otrzymamy, tylko wierzmy, że to otrzymaliśmy. Choć przez lata nic nie otrzymaliśmy, a mimo to dalej wierzymy i dziękujemy już Ci za to, że to otrzymaliśmy, bo Ty nas uzdrowiłeś, oddając za nas życie na krzyżu, bo w Twoich ranach jesteśmy zdrowi, w Twoich ranach jesteśmy przemienieni, bo Ty, Panie, oddałeś za nas życie. Ty nas ukochałeś odwieczną miłością. Ty, dzięki Twojej łasce jesteśmy zbawieni i należymy do Ciebie. Bądź uwielbiony, Panie, za to, że jesteś naszym pasterzem i nie brak nam niczego, bo Ty pozwalasz nam leżeć na swoich pastwiskach, gdzie możemy, od, gdzie możemy odpocząć. Ty nam przywracasz życie, Ty nas odnawiasz. Bądź błogosławiony, Jezu, za Twoją miłość, za Twoją dobroć, za Twoją łaskawość. Bądź uwielbiony za to, że jesteś naszym światłem i zbawieniem. Kogóż mamy się lękać? Ty jesteś naszą obroną. Przed kim mamy się trwożyć, gdy nastają na nas złośliwi? W ten czas oni upadną i polegną, a Pan jest z nami. Ty mówisz, szukajcie oblicza Pana. Panie, dziękuję Ci za to, że tu teraz z nami jesteś, że Twoje oblicze przychodzi tam, gdzie Cię zapraszamy, gdzie Cię wołamy. Ty już jesteś, bo powiedziałeś, że nigdy nas nie opuścisz, że będziesz z nami do końca. Gdy odejdziemy z tego świata, Ty dalej będziesz, bo my tu jesteśmy tylko chwilę. Choćbyśmy nie wiadomo, jak bardzo tu chcieli żyć, to i tak musimy odejść. Do domu, tam gdzie jest nasz dom. Naszym domem Ty jesteś, Ojcze, bo należymy do Ciebie. Jesteśmy Twoją własnością. Ty nam przygotowałeś dom i Ty pragniesz, żebyśmy o, o, o naszym domu w niebie mówili wszystkim. Bo Ty nas tak kochasz. Ty każdego dnia pragniesz nas obsypywać swoimi darami, swoimi, swoją miłością, swoją obfitością, bo tak nas kochasz. Ty mówisz, wykrzykujcie na cześć Pana, wszystkie ziemie, służcie Panu z weselem, wśród okrzyków radości stawiajcie przed Nim. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem. On sam was stworzył, my Jego własnością. Jesteśmy Jego ludem, owcami Jego pastwiska. Występujcie w Jego, wstępujcie w Jego bramy wśród dziękczynienia, wśród hymnów, w Jego przedsionki. Chwalcie Go i błogosławcie Jego imię. Albowiem dobry jest Pan, łaskawy, Jego, Jego łaskawość Jego trwa na wieki, a wierność Jego przez pokolenia. Chwała Tobie, Panie, za Twoje słowo.
Chwała Tobie, Panie, że możemy wykrzykiwać na, na Twoją cześć. Święty, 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 potężny, wspaniały jesteś, Panie. Kochający jesteś, Panie. Wysławiać Ciebie pragniemy, bo chcemy Ciebie więcej w naszym życiu, więcej w naszej codzienności, więcej Ciebie, więcej naszego Boga, więcej naszego Króla. Święty, święty, święty. O tak, Panie. Pragniemy y, o, w okrzykach radować się przed Tobą, stawać w Twym, przed Twoim obliczem, bo Ty jesteś nasz Pan, nasz Bóg, bo Ty nas stworzyłeś, my jesteśmy Twoją własnością. O tak, Panie, jesteśmy Twoją własnością, należymy do Ciebie. I chwała Tobie, Panie, że należę do Ciebie, że jestem Twoją własnością. Chwała Tobie, Panie, za to, że Ty jesteś moim Panem, moim Królem, moim zbawieniem i jestem, należę do Ciebie. I chwała Tobie, Panie. Jeśli nie oddałeś swojego życia Panu Bogu, to, to oddaj Mu tak, jak potrafisz, z całego serca. Powiedz Mu, że chcesz, żeby dzisiaj był Twoim Panem, żeby był Królem Twojego życia, żeby był Twoim zbawieniem, żeby prowadził Cię, Cię przez całe Twoje życie, żeby Cię odnowił, żeby Cię przenikał, bo Bóg Cię kocha, bo jesteś Jego własnością, jesteś Jego dzieckiem, synem, córką i należysz do Niego. Od chrztu należysz do Niego. To jest coś cudownego, należeć do Boga, być Jego własnością, żyć w, w Bogu. On przemienia nasze życie. Czy chcesz prze-, być przemieniony? Czy chcesz, żeby Twoje życie się zmieniało? To oddaj Mu siebie. Powiedz Mu: Panie Jezu, oddaję Ci siebie, takim jakim jestem. Przyjdź do mnie. Zapraszam Cię do mojego życia. Przemień moje życie, odmień mnie, bo ja sam sobie nie radzę. Bądź Panem mojego życia. Przy, i bądź Panem mojej codzienności, bądź Panem moich finansów, bądź Panem mojego konta bankowego. Rozporządzaj nim, rozporządzaj moim życiem. Wypełniaj swój Boży plan taki, jaki masz względem mojego życia, bo Ty jesteś Panem mojego życia, bądź Królem całego mojego życia, bo Ty jesteś Królem Królów, Panem Panów. I Panie, bądź zbawieniem mojego życia, bo Ty powiedziałeś, że dzięki Twojej łasce jestem zbawiony. I dziękuję Ci, że mogę dzięki Twojej łasce być zbawiony, bo Ty oddałeś za mnie życie, odkupiłeś mnie na krzyżu i należę do Ciebie. Chwała Tobie, Panie, chwała Tobie, Panie. Jesteś cudowny, jesteś dobry. Łaskawość Twa trwa na wieki.
Wielbię Cię, Panie, wychwalam Cię, błogosławię Cię, wywyższam Ciebie, bo jesteś dobry i cudowny. I Panie, jak powiedziałeś, uzdrawiajcie chorych. Panie, oddaję Ci wszystkich moich braci i siostry, którzy są chorzy i w imię Jezusa Chrystusa ogłaszam, że każda choroba, która ich dręczy, teraz odchodzi, bo Ty jesteś Panem wszelkiej choroby, bo Ty powiedziałeś, bo ja Pan chcę być Twoim lekarzem. Ja wierzę, Panie, że Ty teraz przychodzisz. Przychodzisz do moich braci i siostr, którzy, których Ci oddaję. Dziękuję Ci za to, że ich stworzyłeś i dałeś im życie i że należą do Ciebie, są Twoją własnością. I Panie, niech Twój duch teraz przyjdzie i napełnia ich Twoją mocą, niech Twoje charyzmaty ob, obdarza ich Twoimi charyzmatami, Twoimi darami, Twoją obecnością, bo pragniemy Ciebie więcej i więcej. Niech Twój ogień przyjdzie, niech Twój ogień przyjdzie, niech Twoja miłość przyjdzie, przenika moich braci. I Panie, pragnę Cię uwielbić za to wszystko, co teraz czynisz w modlitwie, której nas nauczyłeś. Tatusiu nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Maryjo, niepokalanego serca, oddaję Ci moich braci i siostry w Chrystusie. Prowadź ich do, do Chrystusa, prowadź ich swoją miłością matczyną. Zawierzam Ci ich w pełni i oddaję Ci ich w pełni. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dziękuję Wam, bracia i siostry, za wspólną modlitwę, za wspólne rozważanie tego fragmentu słowa i zapraszam Was do odsłuchiwania tej modlitwy i zachęcam Was do głoszenia dobrej nowiny, do głoszenia Jezusa i módlcie się za siebie nawzajem. Jeśli kogoś głowa boli, to kładź, połóż sobie rękę na głowie i ogłaszaj już uzdrowienie z wiarą, bo Bóg uczy nas wiary. Ja sam się jej uczę i wiem, że Bóg jest cudowny i wspaniały i Wam błogosławi z całego serca. Jeśli chcecie, dajcie tam lajka, subskrypcję, jeśli taką, jeśli chcecie. I dziękuję Wam z całego serca jeszcze raz spędzony ten czas na chwałę Bożą. No, ten czas spędzamy to na chwałę Bożą, na, chwa- na Jego chwałę, bo uwielbieniem jest, uwielbienie Jego to jest najcudowniejsze, co może nas spotkać.
I to jest wspaniałe. Jeszcze raz dziękuję Wam za Waszą obecność, bo kocham Was, bracia i siostry. I dziękuję jeszcze raz. Błogosławię Wam. Pozdrawiam. Cześć.